Dzień dobry. Witam w szóstym już odcinku Podróży do wnętrza siebie. Dziś zajmiemy się kwestią japońskiej koncepcji sensu życia ikigai, tym razem bardziej z praktycznego punktu widzenia. Poznaliśmy już cztery fundamentalne pytania koncepcji ikigai, czyli to, co kocham i lubię robić, to, w czym jestem dobry, to, czego potrzebuje świat i to, za co mogą zapłacić mi ludzie. Są to cztery fundamentalne pytania, na których odpowiedzi określą cztery podstawowe, zasadnicze sfery, które powinniśmy rozwijać w swoim życiu. Odpowiedź na pytanie pierwsze i drugie, czyli to, co kocham i to, w czym jestem dobry, tworzy sferę pasji, sferę moich zainteresowań, moich hobby, tego, co bardzo lubię robić, co mnie całkowicie pochłania i sprawia, że chce mi się rano wstawać z łóżka. Ta sfera powinna być rozwijana harmonijnie i nieustannie, gdyż daje mi ona energię i motywację do życia. Z kolei odpowiedź na pytanie pierwsze i trzecie, czyli to, co kocham i to, czego potrzebuje świat, tworzy sferę misji, czyli sferę mojego zaangażowania, powiedzmy sobie, charytatywnego, czyli tego, co czuję, że powinienem dawać światu, mojemu najbliższemu otoczeniu, to, co sprawi, iż przyczynię się w jakiś sposób do rozwoju tego otoczenia, do rozwoju świata wokół mnie. Z kolei odpowiedź na pytanie drugie i czwarte, czyli to, w czym jestem dobry i to, za co mogą zapłacić mi ludzie, tworzy sferę mojego zawodu, czyli mojej głównej aktywności zarobkowej, która będzie rozwijana w oparciu o moje najlepsze umiejętności, które znajdą swoją odpowiedź, zapotrzebowanie na rynku pracy. I wreszcie odpowiedź na pytanie trzecie i czwarte, czyli to, czego potrzebuje świat i to, za co mogą zapłacić mi ludzie, tworzy sferę mojego powołania, czyli tego, co jest społecznie użyteczne, a jednocześnie może stanowić mój dodatkowy dochód, który pomoże mi się utrzymać, nie tracąc mojego zaangażowania w życie społeczne najbliższego otoczenia. Moje ikigai dotyczy każdej z tych sfer, czyli sfery pasji, sfery powołania, sfery misji i sfery zawodu. Powinno ono rozwijać się w miarę równomiernie i harmonijnie w tych wszystkich sferach, gdyż dopiero wypadkowa, jakby efekt końcowy, czyli dobre, spełnione i szczęśliwe życie, będzie zależało od harmonizacji tych wszystkich sfer mojego życia. Omówimy teraz dziesięć podstawowych zasad, które prowadzą do szczęśliwego i długiego życia. Zasada pierwsza. Bądź zawsze aktywny. Co to oznacza? Po pierwsze, Japończycy nie mają pojęcia, nie mają koncepcji emerytury w swoim języku. Oznacza to, że nie rozumieją emerytury tak jak my, jako koniec pracy i nic nie robienie. Nie ma takiej koncepcji. Japończycy nawet jeśli nie mogą już pracować zawodowo, znajdują sobie jakąś pasję, jakieś zaangażowanie, które się angażują i które, w którym wypełniają czas, aby ciągle coś robić, aby działać, aby być aktywnym. Po drugie, druga zasada mówi: przyjmuj życie ze spokojem. Nie martw się tym, co było. Nie lękaj się o przeszłość. Nawet jeżeli negatywne zjawiska zdarzają się w twoim życiu, przyjmuj je z pewnym dystansem, traktuj je jak chmury, które przychodzą i odchodzą. Nie przejmuj się. Trzecia zasada mówi: nie jedz do syta.
Wiemy, że Japończycy jedzą bardzo zdrowo, ale ponadto utrzymują bardzo duży umiar w jedzeniu. Istnieje w Japonii zasada, która mówi: jedz tylko tyle, aby napełnić osiemdziesiąt procent swojego żołądka, czy dwie trzecie swojego żołądka. Czyli jedz tylko tyle, dopóki nie poczujesz się syty, ani mniej, ani więcej. Mają Japończycy na to specjalny sposób. Nie podają tak jak my dań w dużych talerzach, w dużych porcjach, lecz posiłek składa się z pięciu małych porcji, które sprawiają wrażenie, że mamy dużo na stole, natomiast spełniają wymogi zasady niejedzenia dosyta. Jest tego tyle, ile potrzeba. Czwarta zasada mówi: otaczaj się przyjaciółmi. Dobrzy i życzliwi ludzie są nam bardzo potrzebni w życiu. Stanowią dla nas oparcie i źródło radości. Kiedy przyjrzymy się mieszkańcom Ogami, wioski, gdzie żyje największa ilość ludzi ponad stuletnich, zauważymy pewną prawidłowość. Oprócz swojego zaangażowania, pracy i hobby, poświęcają oni co najmniej kilka godzin dziennie na spotkania ze swoimi przyjaciółmi, na rozmowy, wspólne tańce i wspólne aktywności, które sprawiają, że czują się dobrze i czują się spełnieni społecznie. Piąta zasada mówi: zadbaj o swoją formę. I nie chodzi tutaj o jakieś sporty czy jakieś męczące ćwiczenia. Przede wszystkim chodzi o ruch. Chodzi o to, aby nie zasiedzieć się, żeby się ruszać, żeby sprawić, że ciało będzie miało optymalne warunki do rozwoju, że wszystkie mięśnie, stawy i ścięgna będą dostawały odpowiednią ilość ruchu, aby się nie zastać. Szósta zasada mówi: uśmiechaj się jak najczęściej.
Wiadomo, że ludzie szczęśliwi często się uśmiechają, a są szczęśliwi właśnie dlatego, że się uśmiechają, że nie przywiązują uwagi de- do tego, co negatywne w ich życiu, lecz skupiają się na pozytywach, skupiają się na rzeczach, które pomagają im utrzymać uśmiech i radość w sercu. Siódma zasada mówi: bądź blisko natury, czyli obcuj z przyrodą, wyjeżdżaj w góry, wyjeżdżaj nad jeziora, nad morze, wybieraj się na spacery do lasu, ponieważ wpływ środowiska naturalnego, przyrody, natury jest, na, jest nieoceniony i odcinanie się od naszych źródeł, od źródeł dobrej energii na pewno nam nie sprzyja. Ósma zasada mówi: praktykuj wdzięczność. Aby praktykować wdzięczność, trzeba potrafić się zatrzymać, potrafić dojrzeć to, co przydarza się w naszym życiu, te drobne sprawy, sytuacje, które nas ubogacają. I za nie właśnie możemy być wdzięczni każdego dnia. Nie chodzi o wielkie sprawy, chodzi o te drobnostki, z których składa się nasze codzienne życie. Dziewiąta zasada mówi: żyj chwilą. Ciągłe narzekanie i rozpamiętywanie przeszłości, jak i lęk przed przyszłością niczemu dobremu nie służy. Na pewno nie będzie prowadził nas do szczęścia. Jedynie zanurzenie w teraźniejszości, chwili obecnej, tu i teraz, może sprawić, że będziemy żyć pełniej, że będziemy mocniej odczuwać, że będziemy doświadczać życia takim, jakim ono jest. Dziesiąta zasada mówi: podążaj za swoim ikigai, czyli badaj, analizuj i odkrywaj swoje ikigai. Ikigai nie jest czymś, co jest nam dane raz na zawsze. Wraz z ubiegłem, z ubiegiem czasu, wraz ze zmianą sytuacji życiowej, nasze ikigai może się zmienić. Możemy mieć inne możliwości. Możemy mieć inne pasje. W związku z tym nasze ikigai również będzie się zmieniać. Powinniśmy je na nowo odkrywać, rozwijać się, podążać za tym, co nas prowadzi od wewnątrz. Odkrycie naszego ikigai nie jest natychmiastowe. Jest to raczej odkrywanie, jest to proces, który może wymagać czasu i naszego zaangażowania. Odkrywanie naszych pragnień i potrzeb często dokonuje się w długim i może nawet i żmudnym procesie. Jednak warto się w ten proces zaangażować, aby w efekcie wieść zdrowsze, szczęśliwsze i bardziej spełnione życie, aby realizować się w każdej istotnej sferze naszego życia. To na pewno się przełoży nie tylko na nasze zdrowie i poczucie szczęścia, ale również na lata, których sobie dodamy dzięki życiu w harmonii z sobą samym i z naturą. W warsztatowej części tego odcinka nauczymy się kaligrafować dwa znaki, a w zasadzie dwa pojęcia, które stanowią praktyczny fundament koncepcji ikigai. Pierwsze pojęcie to pojęcie pasji, hobby, zainteresowania. Składa się ono z dwóch znaków. Pierwszy znak oznacza drogę, drugi znak oznacza przyjemność. Zaczniemy od pierwszego znaku. Droga w rozumieniu również sposobu, czy metody, czy nawet filozofii życia. Ten znak używany jest bardzo często właśnie do wyrażenia pewnego rodzaju filozofii życia. Jeżeli mamy na przykład karate do, czyli droga karate, sposób życia zgodnie z zasadami karate, czy aikido, mamy sposób życia zgodnie z zasadami aikido. Kiedy rozłożymy go na czynniki pierwsze, to ten znak oznacza samemu iść, samemu praktykować. I drugi znak, jak już wspomniałem, to jest znak raku, czyli przyjemność.
Robienie czegoś z radością. Hidari harai i migi harai. I tutaj razem mamy doraku, czyli pasję, zainteresowanie. Natomiast drugim pojęciem, które nauczymy się kaligrafować teraz właśnie, jest pojęcie pracy, shigoto, czyli zawodu, który wykonujemy. Piszemy je w taki sposób. Pierwszy znak, człowiek i ziemia, i drugi znak. I łączymy wszystko pionową kreską tatekaku. Tak wygląda pojęcie pracy, czyli shigoto. Te dwa główne pojęcia stanowią fundament praktyczny koncepcji ikigai, ponieważ z nich właśnie i na nich właśnie opiera się ludzkie życie. To, co robimy z miłością, z przyjemności i to, co robimy w celach zarobkowych, czyli za co ludzie mogą nam płacić. Łączenie tego razem stanowi ideał ikigai, czyli abyśmy mogli wykonywać swoją pracę w oparciu o to, co kochamy i co lubimy robić i w czym jesteśmy dobrzy, a jednocześnie co służy naszemu społeczeństwu, dzięki czemu możemy się przyczyniać do wspólnego dobra.
Poznaliśmy już wszystko, co jest nam potrzebne, aby zgodnie z filozofią ikigai odkrywać sens naszego życia, poznawać siebie takiego, jakim jestem, poznawać swoją pasję, poznawać swoją misję, poznawać swoje powołanie i swój zawód. Jednym słowem, poznaliśmy wszystkie elementy, które potrzebne są w naszej codziennej praktyce do odkrywania siebie i znaczenia swojego życia w świecie. Zapraszam zatem bardzo serdecznie do szczegółowej analizy i wprowadzenia w czyn tego, co odkryjemy o sobie. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentarzy. Chętnie odpowiem na każde pytanie zadane w komentarzu i odpowiem najlepiej, jak tylko potrafię. Dziękuję bardzo. Do widzenia.